Mam poczucie tego, że ten weekend był bardziej produktywny, że zrobiłem więcej rzeczy dla siebie, dla swojej rodziny, dla swoich bliskich. Dzieci, pamiętajmy o tym, że dzieci uczą się poprzez modelowanie w głównej mierze. To jest jakby coś, co też warto wiedzieć.
Zauważyłem, że grając wieczorami do snu, no cały czas myślę o grach, tak? Rano wstaję, myślę o strategiach, a nie o tym, strategiach w grze, a nie o tym, jak taką strategię przyjąć, żeby mieć lepsze życie.
Cześć, mam na imię Szymon, opowiem Tobie dzisiaj o tym, czym są nawyki, jak je zmieniać, w jaki sposób sterują naszym życiem. Podzielimy sobie też na dwie kategorie, tak żeby bardziej je zrozumieć i generalnie jak z tym tematem popracować, żeby wniósł wartość w nasze życie. Zacznijmy od tego, że warto być świadomym tego, że nawyki to coś, co często nieświadomie, ale jednak steruje naszym życiem na co dzień. Zastanawiałeś się kiedyś, którą ręką myjesz zęby, od którego zęba zaczynasz, w jaki sposób myjesz się pod prysznicem, czy może w wannie, w jaki sposób jesz, którą stroną gryziesz, a może którą stroną nie gryziesz, lub też którą ręką trzymasz kubek czy filiżankę, jak pijesz kawę czy herbatę. To są pytania, na które na co dzień przeważnie nie zadajemy sobie tych pytań, nie odpowiadamy sobie przeważnie na te pytania na co dzień. Natomiast warto wiedzieć, że to są nawyki. To, co steruje naszym życiem na co dzień, to nawyki. W jaki sposób one powstają? Są trzy takie podstawowe punkty, trzy takie podstawowe elementy, które składają się na to, w jaki sposób powstają nawyki. Pierwszy punkt, pierwszy element to jest bodziec, sygnał czy wyzwalacz, czyli jakieś uczucie, które powoduje, że wyzwalamy punkt drugi, czyli rutynę, czyli konkretne działanie. Punkt trzeci to jest nagroda, czyli coś, co daje nam po prostu satysfakcję czy uczucie po zrealizowaniu się danego nawyku. Czyli na konkretnych przykładach. Punkt pierwszy, wyzwalacz. Niech to będzie przykładowo uczucie zmęczenia. Tak, funkcjonuję na co dzień gdzieś, powiedzmy, nie wiem, jestem w pracy, jestem w szkole, jestem w samochodzie, jestem gdziekolwiek i nagle dopada mnie takie uczucie, o kurczę, no czuję się taki trochę znużony, czuję się zmęczony. I to jest nasz wyzwalacz. Drugi punkt, rutyna przeważnie, czy ten nawyk, który mam, jest to, że podczas uczucia zmęczenia wiążę to z tym, że piję kawę na przykład, tak? Więc robię sobie filiżankę kawy, wypijam kawę i punkt numer 3, nagroda, czyli uczucie, które towarzyszy mi po wypiciu tej filiżanki kawy, czyli uczucie takiego komfortu, o, dobrze się poczułem, wypiłem kawę, kofeina też zaczyna działać na mój organizm, więc zaczynam czuć się lepiej. Jest to jeden z przykładów Jak te nawyki generujemy, jak one powstają. Generalnie to, o czym warto wiedzieć, to to, że im częściej powtarzamy daną rutynę, tym bardziej utrwalamy w sobie dany nawyk. Nawyki mogą być wspierające lub mogą być niewspierające. My jako ludzie czujemy się albo bardziej szczęśliwi, albo mniej szczęśliwi z tytułu tego, że robimy pewne rzeczy, które albo wspierają w nas to szczęście, albo to szczęście w nas pozornie wspierają, a w efekcie końcowym nie do końca tak jest. Przykładowe nawyki wspierające. Praktykowanie wdzięczności. Coś, co być może jest mało popularne, natomiast pytanie, na ile na dzień dzisiejszy doceniasz to, co masz w swoim życiu. Krzysztof o tym mówił w nagraniu dotyczącym czytania książek. W jakim kraju żyjemy, mamy wodę, mamy co jeść, mamy co pić. Generalnie rzecz biorąc, warto jest doceniać to, co mamy na co dzień. To, co ja bardzo często robię, to jest to, że wyobrażam sobie to, za co ja jestem wdzięczny. Jestem bardzo wdzięczny za to, jaką mam rodzinę, za to, że mam dzieci, za to, że są zdrowe, za to, że ja jestem zdrowy, za relacje, które mamy, za to, w jaki sposób spędzamy czas i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gwarantuję, jeżeli się nad tym zastanowisz, na pewno masz rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Warto jest praktykować wdzięczność i wyrobić w sobie ten nawyk. Nawyk przeciwstawny, który jest niewspierającym, to nawyk pesymistycznego spojrzenia na życie, czyli takie negatywne myślenie i ogólnie rozumiany pesymizm. Skąd to się bierze? W moim odczuciu i z mojego doświadczenia wynika, że przede wszystkim ze środowiska, w jakim funkcjonujesz, ale też przede wszystkim z nawyków. Mówimy o nawykach. Pytanie, co robisz po przebudzeniu? Czy wstając rano, pierwsze co, włączasz radio, odpalasz telewizor lub też bierzesz do ręki telefon i scrollujesz social media albo przeglądasz wiadomości. Notabene, moja propozycja i to, co ja wdrożyłem w swoim życiu, co bardzo zmieniło moje nawyki, wpłynęło na moje życie, to przestałem oglądać negatywną telewizję. Jak zastanowisz się, oglądając wieczorne wiadomości, jeżeli oglądasz telewizję, oglądasz wiadomości, zwróć uwagę na 10 podanych informacji, ile z nich jest negatywnych, a ile z nich jest pozytywnych. Szczerze, nie wiem, jak to wygląda aktualnie, chociaż jest okres przed wyborami, więc z tego, co słyszę, co opowiadają znajomi, wygląda to bardzo ciekawie. Natomiast z mojego doświadczenia sprzed wielu, wielu, wielu lat 9 na 10 informacji to są informacje o tym, że gdzieś rozbił się samolot, ktoś gdzieś kogoś potrącił, tu był taki wypadek, tutaj było takie zabójstwo, tu były inne negatywne rzeczy. Pamiętaj o tym, że wkładasz to do swojej głowy. Jak wkładasz to do swojej głowy, dostajesz pewien sygnał, jeżeli chodzi o obraz, dźwięk, wizualizacja, która się pojawia w twojej głowie, ona w niej pozostaje i to powoduje później negatywne nastawienie, negatywne myślenie. No i tym samym też negatywne uczucia i negatywne konsekwencje, rezultaty działań, bo to wpływa na Twoją postawę życiową, na Twoje nastawienie i na to, czy jesteś nastawiony do nowych rzeczy, do nowych zadań z otwartością, z pełną głową, pełną pomysłów i z nastawieniem, niezależnie od tego, co się będzie działo, ja wiem, że i tak sobie dam radę, wiem, że to będzie fajne, albo wiem, że sobie poradzę, robię coś nowego, czy z góry wychodzisz z roli ofiary, wchodząc w rolę ofiary, mówiąc, ja sobie na pewno nie poradzę, to nie jest dla mnie, nie wiem, nie dam rady i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tego typu postawy wynikają z nawyków. Więc polecam szczerze, praktykowanie wdzięczności naprawdę działa, mówię na własnym przykładzie. Nawyk, który ja sobie wyrobiłem w kontekście też praktykowania wdzięczności, to jest sytuacja, w której zauważam, że spada mi poziom energii, to znaczy zauważam, że nie wiem, czuję się przytłoczony, czuję się zdołowany z jakiegoś powodu. Dla mnie to jest bodziec, to jest wyzwalacz do tego, żeby pomyśleć, ok, to muszę coś z tym zrobić, chcę mieć dobrą energię, bo ja wiem, że jak mam wyższy poziom energii, to lepiej funkcjonuję, lepiej się czuję i lepiej też rezonuję z całym otoczeniem dookoła. W tej sytuacji czuję, że jest spadek, czuję, że coś jest nie tak, coś mnie przytłacza. Ok, znowu zamykam oczy, przypominam sobie, warto jest i to też polecam bardzo serdecznie, zakodować sobie, wręcz powiedziałbym wytatuować w swoim umyśle takie momenty w swoim życiu, które były najpiękniejszymi momentami, jakich doświadczyłeś. Dla mnie są to narodziny jednego syna, narodziny drugiego syna, między innymi, więc zdarza mi się, że w tej sytuacji, czy też nawet powiedziałbym, że często zamykam po prostu oczy, przypominam sobie moment, w którym urodził się mój syn jeden, czy urodził się mój syn drugi. Ten taki moment, w którym zresztą Oliwiera pamiętam, jak byłem pierwszą osobą w jego życiu, która go uśpiła. <laughs> I to jest coś, co pamiętam mega, te małe paluszki, jak złapały mnie za mój mały palec. No jeżeli chodzi o Janka, może nie byłem pierwszy, który go uśpił, ale to było też mega cudowne doświadczenie. I aż samo to, że o tym mówię, już powoduje, że moja energia jest zupełnie inna. I uczucie nagrody, czyli doświadczenie tego szczęścia. Więc bardzo serdecznie polecam w ten sposób poradzić sobie z tym nawykiem. Troszeczkę może wyprzedziłem fakty, bo chciałem też powiedzieć o tym, jak te nawyki zmieniać i za chwilę powiem Wam, jak to rozłożyć na części pierwsze. Natomiast o tych nawykach troszeczkę jeszcze chciałem powiedzieć, o nawykach wspierających i niewspierających. Też się tak umówiliśmy tutaj z Krzysztofem i z Maciejem, że powiemy o trzech takich nawykach, które wspierają nasze życie, o trzech nawykach przeciwstawnych, które powodują, że no, nasze życie nie do końca idzie być może w tym kierunku, w którym byśmy chcieli. Więc pierwszy nawyk, myślenie, praktykowanie wdzięczności versus myślenie negatywne i pesymizm. Drugi nawyk to czytanie książek versus oglądanie negatywnej telewizji, czy też scrollowanie social mediów w poszukiwaniu jakichś newsów. Notabene, słuchajcie, są nawet grupy na Facebooku czy na social mediach pod tytułem co się wydarzyło tam, co się dzieje w Bydgoszczy, czy pożary najlepsze, no nie, nawet słuchajcie, nie jestem w stanie <laughs> przytoczyć tych nazw, bo nie pamiętam, ja nie wiem nawet, jak one się nazywają, no bo czasami widzę, że się pojawia taka grupa i po prostu okej, nie ma tego dla mnie. Natomiast słuchajcie, jeżeli jesteś w tej grupie, zastanów się, co wkładasz do swojej głowy. Trzeci nawyk, bardzo wspierający, aktywność fizyczna, bardzo serdecznie polecam, szczególnie w reakcji na bodziec, czy też na ten wyzwalacz, jakim jest stres. Słuchajcie, jak ludzie reagują na stres? Może zadaj sobie pytanie, jak Ty reagujesz na stres? Gwarantuję Ci, że stresory to jest coś, co nam towarzyszy w naszym życiu. Jest tego więcej lub mniej. Znowu w zależności od tego, w jakim środowisku, jakie środowisko kreujesz wokół siebie i w jakim środowisku się poruszasz, jeżeli chodzi właśnie o między innymi social media, czy na przykład oglądanie tej negatywnej telewizji. Więc W jaki sposób reagujesz na stres? Można zareagować na niego w sposób pozytywny lub w sposób negatywny. I to jest kwestia Twojego nawyku, to jest kwestia Twojej rutyny i kwestia tego, jak sobie to sprzedałeś. W jaki sposób można zareagować w sposób negatywny? No to jest kwestia prosta. Można być osobą, która się zajada i po prostu ja zajadam stres, jak się denerwuję, no to zajadam. Co się po zajadaniu pojawia? Nagroda, czyli uczucie nasycenia, ale dobry był ten posiłek, ale się najadłem, czuję się już dużo lepiej. To jest jeden ze sposobów. Inny ze sposobów alkohol lub papierosy, czy też wszelkiego rodzaju inne używki, które się pojawiają, które pozornie dają nam uczucie szczęścia, ale to uczucie szczęścia jest tak naprawdę pozorne, bo daje nam to poczucie tego szczęścia tylko na chwilę. A w perspektywie długofalowej wiemy, że przynajmniej ja mam też takie doświadczenie, że wiem, że mi to bardziej przeszkadza niż pomaga w moim życiu. Może powiem też trochę o tym na swoim przykładzie. Aktualnie pracuję nad zmianą nawyku picia alkoholu w weekendy. Ciekawa rzecz, to jest też w pewnym sensie reakcja na stres, ale też taki nawyk sobie wyrobiłem. Przychodzi weekend, piątek wieczór, no to wiecie, po całym tygodniu, no to jakieś piwko, trzeba sobie wypić, czy może coś mocniejszego. I taki nawyk miałem. Zauważyłem, że jest to dla mnie coś, co pozornie powoduje we mnie szczęście, uczucie szczęścia. Czyli no fajnie, tam sobie wypiłem, wiecie, nie żebym się tam upijał na umór czy coś, żeby nie było. Natomiast pozornie czułem się lepiej, tak? Bo no wiadomo, alkohol w pewien sposób oddziałuje na nasz umysł, też go otumania w jakiś tam sposób. Natomiast co to powodowało bardzo często? Bardzo często powodowało to, że kolejny dzień wstając rano było poczucie kaca, czy uczucie jakby no tej takiej, wiecie, no jak się czujemy na drugi dzień. I traciłem swoją produktywność. To, co miałem zaplanowane do zrobienia na weekend, bardzo często albo odkładałem w czasie, albo robiłem z tego połowę, albo nie robiłem tego wcale, przez co weekend się kończył, przeleciał mi jak przez palce, czas uciekł, nie wiem jak i kiedy, a nie zrealizowałem nic, co sobie zaplanowałem na ten weekend. Co za tym idzie? Warto jest ten nawyk zamienić, zmienić go na inny. W moim przypadku jest to na przykład sięgnąć po książkę lub obejrzeć dobry film z żoną, czy też spędzić czas bezalkoholowo. Notabene mieliśmy ostatnio rocznicę ślubu i jechałem do sklepu zrobić zakupy, jakieś sushi, gdzieś tam kolację robiliśmy sobie przy świecach z moją żoną. Bardzo przyjemnie spędzony czas, no i na liście zakupów było wino. I ja tak mówię do mojej żony, mówię, słuchaj, jakie wino chcesz, no bo jakby ja nie będę pił. <laughs> Wiesz co, no to może nie kupuj, to ja może też nie będę, tak? I generalnie rzecz biorąc, moją nagrodą za zmianę tego nawyku jest to, że mam poczucie tego, że ten weekend był bardziej produktywny, że zrobiłem więcej rzeczy dla siebie, dla swojej rodziny, dla swoich bliskich i byłem bardziej efektywny też w tym kontekście, że spędziłem bardziej produktywnie czas z moimi dziećmi. Miałem więcej energii, miałem więcej ochoty do tego, żeby pójść na dwór, pograć z nimi w piłę, pobawić się w chowanego, czy też w berka z piłką, czy też inne rzeczy, które robię z moimi dziećmi, żebyśmy wspólnie kreatywnie spędzali czas, niż w sytuacji, gdy pojawiało się to zmęczenie i tak dalej. Dla mnie to poczucie szczęścia jest bardziej większą wartością dodaną, więc ten nawyk w ten sposób zmieniłem i zmieniam cały czas, nad tym pracuję.
No bo tę decyzję o tym podjąłem dosyć stosunkowo niedawno. Jak już jesteśmy przy temacie dzieci, to jest coś, o czym no, nie mógłbym nie powiedzieć, bo jest to temat tak istotny i tak wartościowy dla mnie, że po prostu czuję, że muszę się z wami podzielić. W jaki sposób dzieci uczą się nawyków? Jest taka fajna historia, którą chciałbym przytoczyć. Historia o dziewczynce, która ma na imię Kasia. I ta dziewczynka Kasia, ośmioletnia, regularnie z rodzicami mają taką rutynę, że jest niedzielny, wspólny, rodzinny obiad, który przygotowuje mama Kasi. Na ten obiad regularnie co niedzielę jest pieczeń. Mama Kasi, przygotowując ten obiad, robi bardzo fajny, ciekawy, może nie fajny, ale ciekawy ruch. Mając kawałek mięsa, który przygotowuje, bierze nóż, obcina z jednej strony, obcina z drugiej strony. No i Kasia, ciekawa świata, w pewną niedzielę, gdzie mama przygotowuje ten obiad, pyta: mamo, mamo, a powiedz, czemu obcinasz to mięso z jednej i z drugiej strony? A mama mówi: wiesz co, tak robiła moja mama, więc trzeba zapytać się babci. No i Kasia pobiegła do pokoju, w którym była babcia. Babcia przyjechała też na niedzielny obiad i mówi: babciu, babciu, jak przygotowywałaś pieczeń, to też obcinałaś mięso z dwóch stron? No tak, też obcinałam. A czemu to robiłaś? Bo tak robiła moja mama. No to wzięły telefon, zadzwoniły do prababci, no i pytają: babciu, babciu, czy prababciu, powiedz, dlaczego obcinałaś mięso z dwóch stron, jak przygotowywałaś zawsze pieczeń na obiad? No a prababcia mówi, bo rondel był za mały. Więc taka historia, słuchajcie, która no, być może zabawna bardziej lub mniej, ale to pokazuje, w jaki sposób przechwytujemy, mówiąc wprost, nawyki z pokolenia na pokolenie. Dzieci, pamiętajmy o tym, że dzieci uczą się poprzez modelowanie w głównej mierze. To jest jakby coś, co też warto wiedzieć. I warto się zastanowić, jakie nawyki ma moje dziecko. Przykład, jak moje dziecko reaguje na sytuację, w której się denerwuje, czy krzyczy na wszystko dookoła i reaguje w sposób bardzo emocjonalny, czy potrafi nazwać swoje emocje, powiedzieć o tym, co mu przeszkadza, w taki sposób, żeby rozwiązać sytuację. Wiem, być może brzmi to górnolotnie, natomiast zadaj sobie pytanie, jak Ty reagujesz na sytuacje podobne, kiedy się zdenerwujesz. Jak Ty reagujesz na to, kiedy dziecko Cię zdenerwuje. Czy krzyczysz na nie, czy rozmawiasz z nią o tym, co Cię zdenerwowało, co Ci przeszkadza, nazywasz te emocje i rozwiązujesz tę sytuację tak, żeby było z korzyścią dla dwóch stron. Inny przykład, nawyk zdrowego jedzenia versus nawyk niezdrowego jedzenia. Zastanów się, jak odżywia się Twoje dziecko, a w zasadzie jak Ty odżywiasz Twoje dziecko, no bo to jest kwestia rodziców versus to też jak odżywiasz siebie. I trzeci przykład, o którym chciałem powiedzieć, zastanów się, czy jeżeli masz dziecko w wieku, powiedzmy, no nie mówię o 2, 3, 4-latku, ale mówię dziecko w wieku, powiedzmy, szkolnym, zastanów się, czy to dziecko ma w nawyku to, że wchodzi do domu i pierwsze co to, gdzie jest tablet, gdzie jest telefon i spędza godziny lub no, dziesiątki minut z tabletem czy też z telefonem, Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób ja spędzam czas wolny. Czy to jest sposób spędzania czasu z elektroniką, czy to jest sposób kreatywnego spędzania czasu ze swoim dzieckiem, co powoduje zwiększenie poczucia wartości, zwiększenie poczucia pewności siebie, zwiększenie poczucia ogólnorozumianego szczęścia w Twoim życiu i w życiu Twojego dziecka. To w ramach takiej trochę wrzutki. Może jest to niewygodne, może jest to wygodne, natomiast polecam bardzo serdecznie, zadaj sobie pytanie, jakie nawyki mam ja i jakie nawyki ma moje dziecko, które są wspierające dla mnie, które bardzo mi się podobają, a jakie są takie, nad którymi może warto byłoby popracować w kontekście naszego wspólnego życia i budowania wzajemnego gospodarstwa domowego. Podsumowując, jeżeli chodzi o kwestię nawyków, pamiętajmy o tym, że nawyki sterują naszym życiem. Przeważnie ludzie są nieświadomi tego, że tak jest, natomiast warto jest uświadomić się w tym, że to nawyki sterują tym, w jaki sposób funkcjonujesz na co dzień i czy jesteś bardziej szczęśliwy, czy mniej szczęśliwy w tym, co robisz. Pamiętajmy o tym, że dzieci uczą się poprzez modelowanie i kwestia zmiany nawyków. Mega istotna informacja. Nawyk to nie jest coś, co jesteś w stanie wyeliminować. Nawyk to jest coś, co jesteś w stanie zamienić na coś innego. Więc jeżeli masz nawyk, który chciałbyś zmienić, pierwszym krokiem do tego, żeby go zmienić, jest sama właśnie świadomość, czy uświadomienie siebie w tym, że mam taki nawyk, czuję, że on jest niewspierający, czuję, że pozornie czuję się po nim szczęśliwy, ale tak naprawdę to szczęście jest tylko pozorne i chciałbym go zmienić. Więc uświadomienie się jest krokiem numer jeden. Krokiem numer dwa jest zdanie sobie sprawy z tego, co jest bodźcem, co jest wyzwalaczem tego nawyku, czyli jakie uczucie. To może być, słuchajcie, czasami równie dobrze uczucie czegoś, ale to może być też zapach, to może być też spojrzenie na coś, czy też jakby bodziec wizualny. Kwestia tego, żeby uświadomić sobie, co jest tym wyzwalaczem do tej rutyny, czyli do kolejnego kroku, który chciałbym zmienić. I ustalenie sobie samemu przed sobą, na jaką rutynę chciałbym zmienić tą rutynę, którą mam dzisiaj. Tak? Czyli jeżeli to jest nawyk sięgania po telefon i scrollowania Facebooka, pierwsze co robię po przebudzeniu i wiem, że jest to niezdrowe dla mnie, chciałbym zmienić ten nawyk na nawyk czytania książki, to po pierwsze może warto byłoby zamiast telefonu koło łóżka na stoliku nocnym położyć sobie książkę, żeby to było to, co jako pierwsze po przebudzeniu ląduje w moich rękach. Czyli wyzwalaczem jest moment, w którym się budzę i zamiast jest książka, no i po przeczytaniu, słuchajcie, nawet, i to jest też ważna, mega ważna rzecz, żeby ustalić sobie po prostu, zacznij czytać, po prostu przeczytaj. Czasami niech to będzie jeden akapit, jedno zdanie, jedna strona albo jeden rozdział. Tyle, ile czujesz, że jesteś w stanie, tyle, ile czujesz, że powoduje, że czujesz się lepiej. Natomiast nieważne ile waży, żebyś po prostu to zrobił i doświadczył, czy poczuł tą nagrodę w kontekście tego, że wygrałeś ze sobą. Więc podsumowując, bardzo serdecznie polecam samoświadomość w kontekście tego, jakie masz dziś nawyki. Polecam też bardzo serdecznie Wytatuować w swoim umyśle najpiękniejsze momenty w Twoim życiu i zawsze wtedy, kiedy poczujesz się w jakiś sposób źle, w jakiś sposób przytłoczony, w jakiś sposób negatywny, niech to będzie wyzwalacz do tego, żeby zamknąć oczy, przypomnieć sobie te momenty, doświadczyć tego uczucia wdzięczności, radości i zmienić swoją energię. Pamiętajmy o tym, że nasza energia generuje nasze rezultaty, bo rezonuje z tym, co jest dookoła nas. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.
Siemandero. Może tego o mnie nie wiecie, ale od dziecka jestem graczem komputerowym. Ja nie wiem, jak to się stało, ale od małego w naszym domu był komputer. Ja uwielbiałem spędzać czas przed grami komputerowymi. Kiedy miałem 13 lat, zacząłem grać w StarCrafta. Wszystkich graczy StarCraftowych bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo zaangażowałem się w tą grę. Spędziłem przed nią pewnie około 8, może 10 tysięcy godzin, grając regularnie przez co najmniej 7 lat. Nawet byłem swego czasu drużynowym mistrzem Polski. Aktualnie pozmieniałem kilka nawyków, bo zauważyłem, że grając wieczorami do snu, no cały czas myślę o grach, tak? Rano wstaję, myślę o strategiach, a nie o tym, strategiach w grze, a nie o tym, jak taką strategię przyjąć, żeby mieć lepsze życie. Aktualnie dalej gram, bardziej bym powiedział rozrywkowo niż zawodowo, także tutaj pozdrawiam wszystkich graczy Dota 2, dzięki za tworzenie super wspierającego środowiska, w ogóle nietoksycznego. Ci, co grają, to wiedzą. <laughs> Także prosty nawyk, który każdy z nas może wprowadzić w życie. Jeżeli oglądasz serial albo grasz na komputerze do snu, tak bym to nazwał, zamiast 3 dotek można zagrać jedną, a przed pójściem spać poczytać książkę i zaplanować dzień kolejny. To są dwa nawyki, które naprawdę dużo mi osobiście dają, ponieważ planując dzień przed snem, już wyobrażam sobie, co mam jutro do zrobienia, wstaję bardziej przygotowany, a czytając książkę wyciszam swój umysł i pozwalam, żeby ta wyobraźnia pracowała jeszcze bardziej intensywnie. Także dajcie znać, jakie Wy konkretne nawyki chcielibyście zmienić w swoim życiu. Może macie coś, co dalej dla Was nie jest wspierające. Może lubicie palić papierosy, a zamiast tego moglibyście pójść na spacer. Może zamiast pić piwko, moglibyście skoczyć na crossfit albo zagrać w piłkę. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach. Siemandero.